Dzień dobry. No, dzisiaj taki krótki komunikat, bo nie mam czasu. Trzeba szybko, szybko się uwijać z robotą, póki jest okienko pogodowe. Robimy dzisiaj miedź siedemsetką. I tutaj nie ma co się oglądać na innych, czy ktoś pryska, czy nie. Ja mam zawsze swoje, swoje jakieś tam... E, kurde, jakie to ciężkie. Mówię, ja mam swój harmonogram, nie patrzę na nikogo i jadę, jadę, proszę Państwa, to to na miedzi nie należy oszczędzać i potem są rezultaty tego. Nie mamy raków. Dwa litry lejemy, litr na hektar, ale kit. No, dwa i pół. Kurczę. Tak to jest, jedną ręką coś robić. Litr na hektar, siedemset, siedemset pięćdziesiąt litrów wody i jedziemy z tematem. Także nie ma co tutaj się oglądać. Jest robota do zrobienia i robimy, i robimy. Zaraz Wam wyjaśnię, dlaczego mi tak się spieszy. Po pierwsze, ten tydzień jest bardzo ciepły. Jest szesnaście osiemnaście stopni cały tydzień. Idealne warunki do zrobienia zabiegów na miedź mix, na siedemsetkę i na olej. Jeszcze w tym tygodniu muszę zrobić olej parafinowy. I oczywiście już siarką go nie zrobię, bo już popękały pąki i gówno z tego będzie. M- mogę sobie tylko krzywdy narobić. Będzie w następnym komunikacie o oleju, jak to dokładnie zrobić. Myślę, że czwartek. Czwartek ma być taka ładna pogoda na olej i trzeba to zrobić. Nie robimy. Niektórzy zalecają robienie oleju razem z miedzią. Ja jestem przeciwny, ponieważ miedź jest kontaktem. Dajmy, niech ta miedź się nam fajnie przyklei do tych drzew. Niech to, yy, niech to nam wszystko oblepi te drzewa. I olej w tym momencie będzie nam tylko przeszkadzał. Jeżeli byśmy zmieszali to z olejem, jest to dopuszczone, ale dla mnie jest to troszeczkę takie nieporozumienie. No, pryskamy miedzią, niech te wszystkie rany się ładnie pokryją i dopiero będziemy walić trzydzieści litrów oleju na hektar. I wtedy to ma sens jedno po drugim. No troszeczkę wody więcej pójdzie i paliwa, ale efekt jest to dużo lepszy. Na razie nic do miedzi nie dodajemy, żadnej siarki. Jeszcze pąki są zamknięte. Na razie robimy odkażenie wszystkich ran. No i to wszystko. No i to wszystko. Jedziemy. Jeden litr na hektar siedemsetki.
No i weca, dzisiaj zrobię z jedną beczkę, jutro rano z drugą, cztery beczki, także powoli, powoli i trzeba, mówię się, z tym. Widzicie, jak to się trudno roz... Dobra, włączę opryskiwacz, niech to się miesza. Jedziemy, bo szkoda czasu. Także wszystko po zimie działa tak, jak powinno być i tutaj nie ma prawa, żeby coś, coś nie działało w tym moim sprzęcie. To jest za drogi sprzęt, żeby coś tutaj mnie zawiodło. Dobra, to widzimy się w następnym komunikacie olejowym. Pozdrawiam, hej. I już lecimy z tematem, żeby jak najwięcej tej roboty zrobić. Pamiętajmy, że zawsze pierwszą kładziemy miedź. <coughs> Po miedzi olej i to ma wtedy sens. Jeżeli na miedź położymy olej, nic się nie stanie. Ale jeżeli na olej położymy miedź, <coughs> ta miedź może nam spłynąć i ten efekt tego oprysku będzie bardzo słaby. I na to Was uczulam. Także olej na górę kładziemy. Teraz mamy zabezpieczone troszeczkę pąki, chociaż tych pąków jest jeszcze mało rozwiniętych, ale codziennie to jest... <coughs> Przepraszam, coś mnie gryzie w gardle cały dzień. Ale no już te zabiegi, takie mówię, te pierwsze miedzią są potrzebne i to na miedzi nie należy oszczędzać, bo naprawdę ona fajne efekty robi. Odkaża nam sad po takim cięciu. No i tyle. Jeszcze chciałem Was prosić o jedną taką rzecz, żebyście nie używali kart u prywatnych przedsiębiorców. Oni płacą duże marże za używanie. Za to, że my używamy tej karty, oni płacą. I tak już ledwo zipią. Czy to jest fryzjer, czy u Piotrka. Weźcie gotóweczkę z banku, z bankomatu. Zapłaćcie gotówką. Jak nie możecie gotówką, weźcie na przelew. Naprawdę Piotrek woli przelewy niż kartę. On musi mieć ten terminal, bo takie są przepisy, ale to jest dorabianie innych e, zachodnich koncernów, a Piotrek na tym traci. <clears throat> Także to jest taka moja prośba ode mnie osobiście. Przychylmy się troszeczkę w stronę tych przedsiębiorców, pomóżmy im przetrwać te ciężkie czasy. Jesteśmy w końcu wszyscy Polakami i dlaczego mamy zagraniczne koncerny dorabiać? Potem pokażę, jakie jest pokrycie miedzi, niech to wyschnie.
I tak to wygląda po zabiegu. Dookoła ładnie pokryte. Niebieski kolor. I na to położymy sobie olej. Zobaczcie, jakie ładne pączki już są. Także mamy tak, miedź, olej, znów miedź i znów olej. I mamy super ochronę. Dobra, uciekam, bo jeszcze jedną beczkę chcę zrobić. Narka.